Dobiega końca uzbrajanie terenów przemysłowo-składowych przy ulicy Przemysłowej w Mrągowie. Na obszarze 50 hektarów wybudowano drogi wraz z siecią wodociągową, kanalizacją sanitarną i deszczową. Teren wzbogacił się o nowe oświetlenie i parking. Wszystko z myślą o przedsiębiorcach, którym mrągowski magistrat wychodzi naprzeciw.
Można powiedzieć, że teren uzbrojony jest pod klucz i teraz tylko czekamy na to, żeby zgłosili się inwestorzy. Już w miesiącu październiku ogłosimy przetargi na wolne działki. Te działki to od 0,5 hektara pomnożone przez taką wielkość, którą będzie inwestor zainteresowany. W części tej o trudnej infrastrukturze już funkcjonują zakłady, więc można tylko cieszyć się z tego, że zdecydowano się pomimo trudnych warunków zainwestować w tym terenie.
Projekt uzbrajania terenów przemysłowo-składowych zakłada przede wszystkim stworzenie przedsiębiorcom korzystnych warunków do inwestowania i prowadzenia działalności gospodarczej. Władze Mrągowa liczą, że inwestycja wpłynie na zwiększenie ilości nowych miejsc pracy i zmniejszenie poziomu bezrobocia w mieście.
Wszyscy wiedzą, że tu jest również podstrefa Warmińsko-Mazurskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, gdzie warunki inwestowania są wiele atrakcyjniejsze aniżeli na tym terenie, który jest poza strefą. Będziemy koniecznie nie tylko promować, ale i namawiać inwestorów, żeby się zdecydowali, bo dla nas, dla Mrągowa miejsca pracy są bardzo ważne i wiele ludzi, którzy nie pracują w tej chwili, czeka na zatrudnienie, więc wiadomo, że jest to priorytet również dla mnie, dla naszego samorządu.
Całkowity koszt inwestycji to 4 825 000 złotych. Unia Europejska dofinansowała projekt prawie 3,5 milionami złotych. Kolejne tereny dla przyszłych inwestorów mają powstać także przy ulicy Towarowej. Jeszcze w tym roku rozpocznie się uzbrajanie terenów usługowych, wybudowana zostanie m.in. droga, która poprawi komunikację z obszarem mrągowskiej podstrefy warmińsko-mazurskiej specjalnej strefy ekonomicznej.
Część tamtejszego zadania już było realizowane w trakcie budowy właśnie tej infrastruktury tu w dzielnicy przemysłowej, tej inwestycji, która się kończy.
Myślę, że jest ta inwestycja nie tylko z punktu mojego widzenia czy samorządu, ale również już firm, które tam działają. Na razie jest ich niewiele, ale sądzę, że będzie ich na pewno więcej.
Koszt uzbrojenia terenów usługowych przy ulicy Towarowej to prawie 10 milionów złotych. Kwota dofinansowania to blisko 8,5 miliona złotych. Na koniec wracamy jeszcze na ulicę Przemysłową, by sprawdzić, jak jeździ się po nowym asfalcie i zaprezentować, jak dokładnie wyglądają tereny przemysłowo-składowe w tej części miasta.